Aby zalogować się do bankowości elektronicznej Alior Banku, należy posiadać konto oraz mieć aktywowaną usługę bankowości online. Kolejną czynnością będzie wskazanie kursorem myszy paska adresu, kliknięcie raz lewym przyciskiem myszy na tym pasku i wprowadzenie adresu strony Alior Banku w w w kropka alior kropka p l i naciśnięcie klawisza Enter spowoduje wyświetlenie tej strony. Kolejnym krokiem będzie wskazanie kursorem myszy przycisku o nazwie Logowanie i kliknięcie raz lewym przyciskiem myszy na tym przycisku. Tutaj musimy wprowadzić identyfikator. Aby to zrobić, wskazujemy kursorem myszy pole, w którym należy wprowadzić swój własny identyfikator przydzielony przez bank i kliknąć raz lewym przyciskiem myszy. Identyfikator składa się tutaj z ośmiu cyfr. Ja tutaj wpiszę przykładowy identyfikator. Kolejną czynnością będzie wskazanie kursorem myszy i kliknięcie w przycisk dalej. System bankowości elektronicznej prosi nas o wprowadzenie piątej, szóstej, jedenastej i dwunastej litery naszego hasła. Tutaj u góry upewniamy się, czy prawidłowo wprowadziliśmy identyfikator, czyli tą dane, którą wprowadzaliśmy wcześniej. I tutaj jest hasło, które składa się akurat z dwunastu znaków. Wszystko zależy od tego, jakie hasło wymyśliliśmy, bo może mieć mniej niż dwanaście znaków albo więcej. Moje akurat tutaj ma dwanaście znaków i należy wprowadzić piątą, szóstą, jedenastą i dwunastą pozycję. Kolejną czynnością będzie wskazanie kursorem myszy i kliknięcie w przycisk Zaloguj. Po wykonaniu tej czynności zostaniemy zalogowani do bankowości online Alior Banku.